Dwudziestolatek zaatakował trzynastolatkę idącą do szkoły.
Na 2 miesiące miał trafić do aresztu 20-letni mężczyzna, który w środę zaatakował idącą do szkoły 13-latkę w Rabce Zdroju. Usłyszał zarzut usiłowania gwałtu. Sąd rejonowy w Nowym Targu zastosował wobec niego tymczasowe aresztowanie na okres 2 miesięcy, jednak z możliwością wcześniejszego opuszczenia aresztu po wpłaceniu poręczenia majątkowego wysokości 50 tysięcy złotych. Mężczyzna skorzystał z tej możliwości i opuścił areszt po wpłaceniu kaucji. Prokuratura nie zgadza się z decyzją sądu i złożyła zażalenie na zastosowanie wolnościowych środków zapobiegawczych. Obecnie podejrzany pozostaje na wolności, objęty dozorem policyjnym z obowiązkiem stawiennictwa 2 razy w tygodniu w komisariacie policji w Rabce Zdroju. Dodatkowo ma zakaz kontaktowania się z pokrzywdzoną oraz dwójką innych świadków, a także zakaz opuszczania kraju. Za popełnione czyny grozi mu kara od 5 lat pozbawienia wolności do dożywocia.
Ogólnie ciekawa rozbieżność, grozi mu od 5 lat do dożywocia. Moje osobiste prawo dla osób, które próbowały zgwałcić bądź zgwałciły kogoś, przewiduje tylko dożywocie. Gwałciciele nie zasługują na to, żeby żyć wśród normalnych ludzi. Powinno się ich zamykać od razu na dożywocie. Jeżeli się ze mną zgadzacie, zostawcie subskrypcję.